O kurde, te podziemia się ciągną. One są ogromne. Ta hala robi naprawdę konkretny klimat. O, tutaj ktoś spał ewidentnie. Nie jest to zbyt stabilne. Chyba nie runie. Widać jakieś materiały włókiennicze. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion i dzisiaj postaramy się zwiedzić tą opuszczoną fabrykę włókna, a dokładniej zakład Bewelana, opuszczony już dobre niemalże dwadzieścia lat temu. I mam nadzieję, że uda mi się znaleźć wejście, bo w poprzednim obiekcie, w którym byłem, niestety takowego nie znalazłem. O kurde, coś jest za mną. Trochę przeczekam. Przeczekam, aż ten ktoś przejdzie i postaramy się tu wejść. Dobra. Potencjalny gość przeszedł. Potencjalny. Dobra, pakujemy się tutaj. Okej. I trzeba znaleźć wejście. Kurczę, nie chciałbym się tutaj zbliżać, ale tu jest potencjalne wejście. Jak nie znajdę żadnego innego, to tamtędy wejdę. Tu jestem troszkę odsłonięty. Troszkę bardzo. I wejście jest. A tutaj jakieś sensowniejsze, żeby chociaż troszkę mógł się skryć. Jeszcze obejdę tutaj. Być może tu coś będzie.
Są tutaj. Nie wiem, czy tędy wolę się pakować, czy lepiej wejść tamtędy. Chodzimy tędy, chyba. Nie mogę się zmieścić. Dobra. Okej. Jesteśmy w środku. Nawet się nie zbrudziłem, o dziwo. No małe to okno, przyznam. Ta hala jest ogromna, naprawdę. Ale zanim wyciągnę sobie lampę i obawiam się, że dzisiaj światło z lampy może być troszkę gorsze, yy, bowiem zmieniłem baterię na jakieś tańsze odpowiedniki, bo poprzednie mi się wyczerpały i zapomniałem ich naładować. I mam nadzieję, że dadzą radę. Jak nie, to będziemy musieli się yy, będziemy musieli się posługiwać latarką, która nie jest zbytnio wygodna ani ładna. Nie daje ładnego światła. A tu jest bardzo słabe światło. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Okej, zacznijmy od tego pomieszczenia. No światło jest <laughs> fatalne. Następnym razem będę pamiętał, żeby wziąć lepsze baterie. O, zejście do piwnicy. Myślę, że to zostawimy na koniec. A zanim to, to najpierw zwiedzimy te pomieszczenia. Te wszystkie wokół tej hali. I ta hala robi naprawdę konkretny klimat. Ona jest przeogromna. O, trochę w dół. O, może tu nie chodzę, bo tam zaraz pójdę. Jakieś beczki. Jezu, taka kapiąca woda cały czas mnie schizuje, że nie jestem tutaj sam. Cały czas mam wrażenie, że ktoś tutaj chodzi. Okej. Łazienki. I kolejne zejście do piwnicy.
I może trochę historii. Zakład Bewelana powstał w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Założył pierwszą fabrykę, wybudował bodajże Eugeniusz Zipset, Zipser. Przepraszam, jak przekręciłem nazwisko. I właśnie ten oto pan dał początek produkcji mate-, materiałów włókienniczych w Bielsku Białej, bo jakby ktoś nie wiedział, znajdujemy się w Bielsku Białej. Bawelana znajduje się w Bielsku Białej. I przez pierwsze lata Bewelana działała bardzo prężnie, lecz niestety, ale może na szczęście, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku wybuchły tutaj protesty pracowników, którzy domagali się większych płac, bo zarabiali, zarabiali oni naprawdę mizerne pieniądze, jak za tą robotę, co wykonywali. O, już widać jakieś materiały włókiennicze i kalendarze rozsypane. No i pierwsza włóczka. O, jest więcej tego. Chyba czas na zdjęcie jakieś. To tak, skończyłem historię na tym, że yy, wybuchł tutaj protest i zdewastowana została ta oto fabryka i dom właśnie tego pana Eugeniusza Zipsera. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku odbył się tutaj kolejny protest. Tym razem pracownicy świętowali e, święto pierwszego maja, czyli święto pracy. A tu jest chyba wyjście. A, tędy wchodziliśmy. Dobra, wiem, okej. Tam wchodziliśmy. I pracownicy świętowali yy, pierwsze święto pracy pierwszego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. No i ta oto fabryka działała prężnie i do drugiej wojny światowej. Po, po tej wojnie fabryka została zburzona i zastąpiły ją nowe hale. I to właściwie było powstanie Bewelany. Bewelana powstała po drugiej wojnie światowej. Jeszcze wspomnę, że w Bewelanie mieściła się siedziba Związ- Związku Zawodowego Solidarność rejonu Podbeskidzie. Właśnie urzędowali sobie oni tutaj.
Coś tu jest? Nie ma nic. Właśnie w Bewelanie odbyły się pierwsze tak jakby wytypowanie posłów i senatorów do Sejmu właśnie z tego związku Solidarność. No i tak właśnie działała sobie ta Bewelana aż do lat dziewięćdziesiątych, kiedy to nastąpił jej powolny upadek, bo zaczęły napływać różnego typu inne materiały, które były o wiele tańsze i po prostu wyparły te prawdziwe i chyba najlepsze, najlepsze jakościowe włókna. Warto też wspomnieć, że włókna z Bielska Białej były znane na całym świecie. Ale jak już kończąc tą historię, Bewelana ogłosiła swoją upadłość w dwa tysiące czwartym roku i od tej pory miejsce tylko niszczeje. Tu jest chyba wyjście na dach, tylko z tego co widzę nie ma drabiny. Coś pracuje chyba. Wentylatory sąsiednich budynków. Albo ktoś tu jest po prostu. A, tu jest parkiet, to nie świecę. No tu już nic nie ma. Niestety. Ale nie zapominajmy, że zostało nam piętro i piwnica. No tu jeszcze. No w sumie tu nic nie ma. <laughs> Troszkę hałasuję, chodząc po tym szkle. I chyba obeszliśmy wszystkie te pomieszczenia na parterze wzdłuż y, głównej hali produkcyjnej. Dokładnie, więc zostały, została nam piwnica i piętro. A tu się nie zbliżam w sumie. Bo słyszałem, że y, starostwo powiatowe, które graniczy z tym budynkiem, lubi zgłaszać wtargnięcia na policję. A przynajmniej tak tylko grozić. Nie jest to zbyt stabilne. Chyba nie runie. Dobra, nie runęło. To idziemy na piętro. Piwnica na koniec. Zobaczymy, czy na piętrze coś ciekawego zastaniemy.
Chyba nic ciekawego w tym, w tym, na tym korytarzu nie znajdziemy. O, puszka z farbą. O, chyba ktoś pomieszkiwał? Nie. O, ale tutaj... Co to jest? Jakaś... Oj, dobra. Tutaj jakieś większe pomieszczenie, ciekawe. I widać, że coś się paliło. Tutaj, bo są przypalone kartki. Szanujmy się, nie niszczcie. Dobrze. Ja jestem urbeksiarzem, tak więc szanuję zasadę urbex to nie wandalizm i nie dewastuję po prostu takich pomieszczeń, miejsc, pomieszczeń, po prostu. Pozwalam im samoczynnie się zniszczyć. Albo inaczej, samoczynnie, żeby zostały pochłonięte przez naturę, czy coś tego typu. Kolejne większe pomieszczenie. Tu nie wchodzę. No jest to miejsce naprawdę z niesamowitym klimatem. Ta hala właśnie naprawdę dobrze robi tą atmosferę. A kapiąca woda daje wrażenie, jakby ktoś tutaj chodził. Co też fajnie klimat podkręca. Udamy się do piwnicy. Może coś ciekawego znajdziemy. Kalosz. I buty. Hmm. Ciekawe. Jeszcze kotara się ostała. O wow. Zostało nam tylko nacieszyć się tą piękną halą. Porobię kilka zdjęć i chyba tyle z eksploracji. A tu jeszcze jest coś. Jakieś taczki widzę. O.
Są tu jakieś podziemia. Kurczę, mam za słabą latarkę na to. Za słabe światło mi tutaj generuje. Jakieś butle. O kurde. Te podziemia się ciągną. One są ogromne. Dobra, żeby się nie zgubić. Będziemy po kolei szybko je, je obchodzili. O, tutaj ktoś spał, ewidentnie. Postaram się podkręcić światło na filmie, bo ja tutaj ledwo co widzę, a co dopiero wy zapewne. O, tam jest przejście, to tam pójdziemy. O, jest. Dobra. Bo jeszcze posadzka się zachowała taka ładniejsza. Wow. No, przeszliśmy ten korytarz. Ale dobra, wracamy tam, skąd przyszliśmy. I chyba idziemy tam. Tylko teraz pytanie. Muszę się zorientować, gdzie ja wszedłem. Wszedłem. Dobra, tutaj. Żeby ewentualnie wiedzieć, gdzie wyjść i się nie zgubić. Tu jest zasypane. Ciekawe czemu. Hmm. Tam nic nie ma. No spore podziemia. Troszkę zalane. Ale chyba tyle z nich. I wychodzimy na górę teraz. Tam nie widziałem żadnej klatki schodowej. Więc także obejdę jeszcze tą halę kilka razy i wyjdę. Okej. Relacja wrzucona. Zapraszam w ogóle wszystkich na mojego Instagrama, gdzie zazwyczaj jak gdzieś jadę, wrzucam jakieś zdjęcia i storki. Także zapraszam. <laughs> O właśnie, woda mi kapła na głowę. Poczułem to troszkę.
Fajnie, że te szyby są jeszcze nie porozbijane. Fajnie to wygląda. Chyba tyle z Bewelany faktycznie. No, to jest taki szybki urbex pół godzinki. W ogóle nie powiedziałem, że strasznie w tej hali produkcyjnej czuć zapach stęchlizny. Taki, taki, no, typowa stęchlizna. No, nie umiem tego inaczej opisać, ale zgaduję, że jest ona spowodowana różnymi typ, różnymi włóknami, które tutaj ostały się, albo tamtymi śmieciami, co tam widziałem. Okej, chyba tędy wyjdziemy. Wchodziłem tamtędy, dobra. Jeszcze lampę schowam tylko. Dobra, dajemy tu mój plecak. Tu, potem go wyciągnę. Najpierw ja muszę wyjść. Tylko nie wiem, którędy, czy tędy? Chyba tędy. Dobra, przecisnąłem się. Troszkę się zbrudziłem tym razem, ale to, ni- to nic. Biorę to, co mam. I to by było na tyle chyba z Bewelany. To był opuszczony zakład Bewelana. A ja dziękuję za oglądanie. Na razie.